Możemy ruszać pomału. I pan po 10 minutach nam tutaj przywiózł drewienko, więc wieczorem ognisko. I jej waga to jest 11,5 kg. Opiekacz, jak się tutaj podgrzeją nam te bagietki i z powrotem włączę, żebyśmy mieli no całkiem fajną tą ścieżkę teraz zrobili, bo pamiętacie, jak tutaj, bo już praktycznie dochodzimy tutaj do Szczawnicy. Witajcie drodzy widzowie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Jak widzicie, słoneczko ładnie tutaj świeci. Ostatni chyba tak ciepły weekend, bo tutaj w Krakowie 28 stopni w ten weekend ma być, dlatego my organizujemy sobie taką podróż wokół komina. Daleko nie jedziemy, jedziemy na kemping do Krościenka nad Dunajcem. Bardzo przyjemne miejsce, nad samą wodą jesteście, więc myślę, że będzie fajnie spędzony czas. Można sobie też tam ognisko rozpalić. Wzięliśmy kilka kiełbasek. Taki jest po prostu plan na ten weekend, żeby sobie tam miło i fajnie spędzić czas i zabieramy was też tam razem z nami, tam pojedziecie, zobaczycie jak to wygląda. Teraz już jest trochę po sezonie, mam nadzieję, że jakieś miejsce sobie tam fajne znajdziemy, bo w sezonie dosyć popularne miejsce i oblegane przez turystów, tym bardziej, że jest tam bardzo fajna ścieżka rowerowa, ale my rowerów tym razem nie zabieramy. Tu jedziemy tam sobie troszkę spędzić miło czas, najwyżej zrobimy sobie wycieczkę pieszą do Szczawnicy, bo jest niedaleko. Kamperkiem by się przydało wjechać gdzieś na myjkę, bo dawno nie było. Chyba jeszcze od Grecji <laughs> nie wjechaliśmy nim, cały czas tutaj praktycznie stał, tyle co był, pojechaliśmy na zlot. A tutaj mieliśmy też fajnego takiego sąsiada, który miał kampera, no ale widzicie, co teraz stoi. I tak się trochę, wiecie co, tutaj chyba przestawimy za chwilę właśnie na jego miejsce, bo tu jest trochę większa odległość między tymi kamperami, można coś zrobić, bo tutaj jesteśmy tak blisko tej osobówki, że tu aż trochę się ciężko przechodzi. Więc jak się zwolni to miejsce, no to my tutaj przeskoczymy, a tu na razie stanął taki, widzicie, spalony pojazd. Tutaj właściciel parkingu mówi, że czekają na jakiegoś rzeczoznawcę, jak przyjdzie z ubezpieczenia i dopiero go zabiorą. Nie wiem, czy to coś takiego, wiecie, ubezpieczalnia zabiera, bo widzę, że już jakieś graffiti tutaj zdążyło na nim wylądować, to więc nie to, że się od razu wczoraj spalił i go tu przywieźli, tylko to już jakąś czas temu musiało być. Silnik jeszcze jest. <laughs> Ale trup, że to ludzie jeszcze coś z tym robią. Czy takie coś to już powinno na złom wylądować, nie? A nie jeszcze czeka na jakieś orzeczenie, tak? Orzeczenie ubezpieczenia jakieś, tak? Coś takiego. To trup już jest. Ale jak to zniknie, no to my sobie tutaj przeskoczymy wtedy na to miejsce. I się będziemy zbierać. Ciach. O, to jeszcze mam od wody, mi zostało. Kluczyki do kampera. Dobra, ja tędy sobie wsiądę.
Ale się znowu nagrzały te rolety. Aż parzą w rękę. Ty jedziesz Mazdą, tak? Tam kluczyki są. Dobra, to my wyjedziemy. Kabelków jak zwykle pełno. Dobra. Zawsze się... Aha, bo ja sobie włączyłem te wycieraczki, dobra. Niski poziom płynu w spryskiwaczu, AdBlue, wszystko się pokończyło. Paliwa nie ma. Wszystko trzeba uzupełnić. 800 km zrobimy na AdBlue. Paliwa mamy na 65 km. Czyli musimy jeszcze na stację podjechać. Dobra. Możemy ruszać pomału. Jest. Dobra. Ładna pogoda. Zaraz wam powiem, ile jest. 26 stopni pokazuje tutaj. Więc spoko. Ruszamy w drogę. Pamiętacie, jak tutaj ostatnio jechaliśmy, chyba nawet przed wakacjami Zakopianką, co wam mówiłem, że tutaj coś będą robić, bo dopiero robili przewężki, a teraz zobaczcie, już tutaj na grubo można powiedzieć, prace idą. Tu już jedną część jezdni praktycznie usunęli. Nie wiem, co oni tutaj będą tak naprawdę robić. Myślałem, że będą poszerzać tu drogę, a może oni tutaj jakiś wiadukt po prostu zbudują. Jak ktoś wie, co tutaj ma powstać, to niech da znać w komentarzach. No zobaczcie, patrzcie, co oni tu porobili. Albo tunel jakiś zbudują, nie? Bo tak wybierają, jakby tutaj miał powstać jakiś tunel. Ciekawe. Zobaczymy za jakiś czas, co tu wymyślą. Jesteśmy właśnie w Krościenku nad Dunajcem. Pole namiotowe, kemping Cypel Pieniny, kiedyś Cypel. Tak jak jechaliśmy już z trasy, widzieliśmy, że nie ma jakiegoś dużego obłożenia. Może nawet uda się znaleźć jakieś miejsce przy wodzie, byłoby fajnie. Zobaczcie, tak to wygląda. Zaraz się tutaj rozeznamy co i jak.
A nie, no jednak troszkę ludzi jest. My to tutaj działamy bardzo szybko, już miejscówka znaleziona, za długo się nawet nie zastanawialiśmy. Stoimy w takim miejscu tutaj bezpośrednio przy rzece. Już tu kiedyś staliśmy, powiem wam, to jest też takie miejsce nasze jedno z ulubionych na tym kempingu. Od razu też pan nam przywiózł drewno. Zamówiliśmy, jak się rejestrowaliśmy, meldowaliśmy na recepcji i pan po 10 minutach nam tutaj przywiózł drewienko, więc wieczorem ognisko. A teraz się rozkładamy, bo słońce tak tutaj grzeje, że po prostu normalnie się można zgrzać, jak w Grecji. Dwa krzesełka wyjęte, stolik, nie rozkładamy tu podłogi, bo tu jest w miarę ładna trawka. Widzicie, są tutaj takie miejsca już powypalane przez ogniska, bo tutaj sobie ludzie robią ogniska i tu wolno palić ogień. My sobie wieczorem dopiero zrobimy. Mamy też taki mały dywanik, to z niego korzystamy, jak nie rozkładamy dużej podłogi, żeby się nie nosiło do kampera po prostu, żeby z tą trawą nie wchodzić do środka. No i tak to wygląda, daszek rozłożony. Zobaczcie, jak ładnie. Jesteśmy nad samą rzeką tutaj. Bardzo fajne miejsce, bardzo lubimy tutaj ten kemping tutaj w Krościenku nad Dunajcem. Zawsze dwa razy nawet w roku tutaj jesteśmy, nie? Na nim. Tutaj kiedyś byliśmy, nie wiem, czy pamiętacie tą serię, jak jeździliśmy z namiotem, to właśnie tutaj też byliśmy na tym kempingu. To był chyba długi weekend, nie? W sierpniu. 15 byliśmy tutaj, to był pełen kemping tutaj. A dzisiaj tak jest spokojnie trochę, bym powiedział dzisiaj. Teraz możemy już na spokojnie przejść do spraw technicznych, do partnera naszego vloga. Tym partnerem jest firma bluetti, co już mogliście zobaczyć na miniaturce. Firma bluetti co jakiś czas wypuszcza nowe urządzenia i tak jest tym razem. Udostępniła nam nową stację zasilania, stację Elite 100 V2. My już na swoim, tutaj na naszym kanale mieliśmy okazję testować właśnie stację zasilania z tej firmy i ostatnio nawet testowaliśmy trochę większego, praktycznie można powiedzieć brata, bo była to stacja zasilania Elite 200 V2, więc fajnie, że teraz będzie możliwość przetestowania trochę mniejszego egzemplarza, trochę bardziej kompaktowego, nie takiego dużego i nie takiego ciężkiego. A że mam obydwie te stacje ze sobą, więc będzie też okazja do porównania ich, więc na własne oczy będziecie mogli zobaczyć, jak one się prezentują i jak wyglądają i zdecydować, dla kogo jest jedna, a dla kogo jest druga bardziej potrzebna. Tak się już prezentują tutaj w naturze, można powiedzieć, obydwie stacje. Na pierwszy rzut oka pewnie już widać, która jest która, ale ja tak przypomnę, to jest Elite 200, bardzo duża stacja, pojemna stacja. Można bardzo duże urządzenia do niej podłączać, a tu właśnie nowy produkt od firmy bluetti, trochę mniejszy jej brat, można powiedzieć, że mniejszy o połowę, bo tutaj mamy dostępnych 2073 Wh, a tutaj tych watogodzin jest 1024.
I tak samo jeśli chodzi o możliwość podłączenia urządzeń do tych stacji, to tutaj możemy podłączyć urządzenia do 2600 watów. Naprawdę bardzo, bardzo dużo urządzeń i bardzo prądożerne urządzenia. Tutaj już mamy tych urządzeń na poziomie 1800 watów. To też jest, myślę, dalej wystarczające jak na takie małe, kompaktowe stacje. Jeśli chodzi o design, to tutaj ja bardzo lubię ten design Bluettiego. Ładne te stacje wyglądają, proste, fajne. Tutaj widzicie, mamy dwie rączki do przenoszenia, bo jest to stacja też dosyć bardzo ciężka. Ta stacja waży około 25 kg, no ale po tych swoich parametrach musi tyle ważyć po prostu, nie ma innej możliwości. Ta, jak widzicie, praktycznie jest o połowę mniejsza. Tu już jest tylko jeden uchwyt do przenoszenia, bo spokojnie jedną ręką tutaj możemy tą stację sobie złapać, gdzieś tam zanieść pod namiot, gdzieś tam w plener nawet zabrać. I jej waga to jest 11,5 kg, więc też można powiedzieć połowę tej stacji. I fajnie, że to jest takie zgrabne, małe urządzenie, które potrafi obsługiwać naprawdę spore urządzenie. Jak widzicie tutaj po tych gniazdach, które tutaj występują, to praktycznie ta mała stacja nie straciła na żadnej użyteczności, bo te wszystkie gniazdka, które są tutaj, praktycznie znajdziemy też w tym mniejszym bracie. A co tutaj możemy znaleźć? No oczywiście tutaj gniazdko zasilania z solarów, tak samo jest tutaj gniazdo zapalniczki, mamy tutaj porty USB, tutaj na USB-C jest nawet do 140 watów, więc dosyć sporo, te USB-A są do 15 watów i tutaj jeszcze dodatkowo USB-C kolejne do 100 watów. Dwa gniazdka, 230 W, to co już Wam mówiłem, 1800 watów. My tutaj urządzenie podłączyć, które takie obsługuje, więc nawet myślę, że jakiś grzejniczek mały, opiekacz, takie rzeczy spokojnie tutaj będą na tej stacji działały. My ją tutaj zresztą będziemy zaraz przetestujemy, coś tutaj do niej podłączymy i zobaczymy, jak ona sobie radzi. Do stacji zasilania jest dedykowana aplikacja. Znajdziecie tutaj na stacji jest taka naklejka, gdzie sobie zeskanujecie kod i możecie taką aplikację pobrać. I co my w tej aplikacji możemy zobaczyć? No różne rzeczy, ale przede wszystkim to samo praktycznie co na wyświetlaczu, czyli jaki jest teraz status naładowania stacji zasilania, jaki jest proces rozładowywania lub ładowania i możemy też sobie zdalnie tutaj wyłączyć na przykład poszczególne sekcje, czyli przetwornice lub gniazdka USB, ale ta aplikacja ma też jeszcze jeden fajną rzecz, którą ja używałem osobiście, będąc na przykład w Norwegii, bo do Norwegii zabraliśmy sobie tutaj tą dużą stację zasilania, my ją mieliśmy ze sobą i ona naprawdę się przydała, bo jak wracaliśmy promem do Polski, no to musieliśmy niestety gaz zakręcić i podłączyliśmy lodówkę, jakby całego kampera, można powiedzieć, nie tylko lodówkę, bezpośrednio pod tą dużą stację zasilania i całą drogę praktycznie przepłynęliśmy Znaczy kamper przepłynął na podłączony właśnie do tej stacji zasilania, ale oprócz tego ja też ją sobie tutaj na przykład trzymałem w garażu, tą stację zasilania, i do niej sobie na przykład jak gdzieś tam staliśmy na dziko, podłączaliśmy sobie kostkarkę i kostkarka tam była w garażu, więc ta stacja znajduje jak najbardziej zastosowanie, mimo tego, że gdzieś tam mamy jakiś tam fajny akumulator i myślę, że ta mała też spokojnie gdzieś tutaj znajdzie, bo łatwiej ją zabrać. Ale wracając do aplikacji, jest tutaj taka fajna opcja, że możemy sobie tutaj ustawić poziom mocy ładowania. O tak, to fachowo można powiedzieć. I jeżeli na przykład, bo też mi się zdarzyło, że na kempingu ja na przykład miałem tutaj maksymalną moc ładowania, ta duża stacja ładuje się prawie 2000, chyba tam 400 watów może się ładować z taką mocą. I jak podłączyłem ją gdzieś tam pod gniazdko, to po prostu było taki moment, że na przykład wybijał korek i mówię, co jest. I dlatego sobie przypomniałem o aplikacji i w aplikacji możemy zmniejszyć właśnie moc tego ładowania. Tam są 3 poziomy i możemy sobie po prostu dostosować do swoich potrzeb, czy tam do potrzeb kempingu. Z dużej stacji podłączyliśmy małą stację, mała stacja się ładuje. Jak to możecie zobaczyć nawet tutaj na tym wyświetlaczu macie wszystko pokazane, ile teraz procent ma stacja tutaj naładowania. To samo możecie w aplikacji też podejrzeć. Ma 58% naładowania i mamy tutaj włączony tryb teraz cichy. Mamy tu tryb standard, który ma praktycznie tą samą opcję, ale mamy właśnie tryb turbo i po włączeniu trybu turbo, o, bo ja tak miałem ustawioną tamtą stację, zobaczcie, tutaj już idzie 1200 watów jest ładowania i ona się praktycznie naładuje, tutaj też jest czas ładowania podany, w jakieś 40 minut praktycznie powinna być chyba naładowana, jak nie mniej. Aplikacją możemy sobie tutaj sterować, jak i podejrzeć, jak to wygląda właśnie to ładowanie. Tutaj widzicie, też jest pokazane, że trochę ekran mi w telefonie miga, ale 1,1 kW idzie teraz właśnie z tej stacji po to, żeby naładować tego mniejszego brata. Mamy już 59% naładowania. No tutaj mnie teraz męczy, że ona chce spróbować i podnieść tą mniejszą i tą większą stację, bo nie wierzy, że da radę. Najpierw spróbuj tą dużą, czy dasz radę podnieść. Możesz nawet dwoma rękami. I co? Czekajcie, ja przejdę tutaj. <laughs> Dasz radę? 25 kilo? Nie. No ta jest duża, spróbuj sobie tą podnieść.
Nie, nie.
Tutaj jest właśnie uchwyt na jedną rękę, ale to jest lekka, nie?
O, leciutka.
A dasz radę jedną ręką?
Tak, prawą tak.
No, mówię, gdzieś tam ją przenieść czy coś, spoko sprawa.
Dużo łatwiej.
Można sobie gdzieś tam z garażu, z kampera ją nawet zabrać ze sobą w plener. Myślę, że 11 kilo to jest jeszcze takie akceptowalne gdzieś tam do przenoszenia kawałek. Tak na przykład jak gdzieś tutaj byśmy sobie ognisko robili czy coś, to można tam sobie stację zabrać, jakiś głośnik podłączyć, czy coś tam sobie naładować przy okazji. Przechodzimy do testowania, bo myślę, że takich spraw tutaj technicznych, jeśli chodzi o te stacje, to już macie wystarczającą. Zresztą ja polecam też wejść sobie na stronę producenta i tam specyfikację sobie poczytać. Solidne stacje, ja tą już mam chyba ponad rok albo rok, nic się z nimi nie dzieje. Nie pierwsza moja stacja od Bluettiego i nigdy naprawdę Nie słyszałem, żeby coś tutaj się z nimi działo, raczej ludzie są z nich zadowoleni. Już tutaj niektóre rzeczy naszykowane, czyli nasza kostkarka. Podłączymy, niech sobie chodzi, kostkarka na tym. I Paulina też kupiła coś takiego ostatnio.
Tak, słuchajcie, to było do wylosowania, to było do wylosowania w konkursie kulinarnym.
Airfryer.
Zwycięzca dostał na naszym zlocie i pozazdrościłam i stwierdziłam, że też sobie taki airfryera kupię, tak?
<laughs> Ale taki malutki. Czasem coś tam, nie wiem, jakąś fryteczkę zrobić, jakieś mięsko, coś, nie?
Dla dwóch osób moim zdaniem jest super.
To wiecie co, ja tak patrzyłem, to ten airfryer, o tu jest napisane, on ma pojemność 1,8 i moc 1000 watów. Trzeba było to trochę przemyć i już tutaj wchodzą rzeczy. Nie wiem, czy nie za dużo tego wkładamy, bo tak poszły trochę, zobaczcie, mięska, nogi i ziemniaki. Nie wiem, czy to aż tak. To radę, bo to nie wiem, czy powietrze tutaj wycyrkuluje przez to.
No właśnie, zastanawiam się. Czyli co, same kurczaki, a to sobie odsmażymy, ziemniaczki?
A zobacz, jak to by wyglądało. Ja myślę, że może na początek kurczaki same, nie? Bo to tak zapchamy, że nie będzie żadnej cyrkulacji powietrza i to się nic tutaj nie upiecze. Trzeba tak zrobić, żeby te nogi też miały taką cyrkulację trochę. A weź się tak właśnie, o, jedna tak załóż. No tak, ale tak nie ubijać je, tak żeby były, wiesz, weź tą wyjmij, tą jeszcze wyjmij. Dwie daj tutaj na spód, o, tak, żeby był przewiew. I tą daj tak. O, albo tak można dać.
Spoko.
O, i wtedy będzie przewiew. O, i to jest takie na 4 nogi, widzicie, od kurczaka, ale dla dwóch osób 5, to spokojnie wystarczy.
5.
A ziemniaki to można sobie podgrzać po prostu gdzieś tam może na patelce, a może w tym zobaczymy. Dobra, to po co? Podłączamy to pod stację. Stacja naładowana na 93%, bo już mi się nie chciało czekać do końca. Airfryera teraz podłączymy. Czekajcie, tutaj króciutki kabel ma ten airfryer. O, dwa urządzenia spokojnie się tutaj da podłączyć. O, tu jaki ma ten, 180 stopni, czy więcej można zrobić?
I co, 15 minut? Nie.
Ale można więcej na nim zrobić? 100, 190, 200, no 200 max jest.
Tak. Na 200? 200 i co? I tutaj 15.
No,
Ja myślę, że z pół godziny na pewno.
nie, z 25 minut ja bym zrobił na razie.
Tak?
No i włącz.
No i ruszyło.
Ruszyło. Działa też na tym. Tutaj macie teraz właśnie pokazane, nie wiem czy będziecie widzieć, o, widzicie ile wychodzi ze stacji. Idzie prawie 1,1 kW, czyli 1100 watów. Tak to wygląda. Stacja jest też, widzę, że w trybie eco ustawiona, bo ją w aplikacji też można sobie tutaj ten parametr właśnie wyjścia trochę zmienić. I jakbyście mieli te 1800 mało, to można tam chwilowo zrobić nawet więcej i ona też wystartuje. Chwilowo odłączyłem kostkarkę i podłączyłem nasz opiekacz. I teraz na stacji razem z tym chodzi, airfryerem.
I mamy tutaj, zobaczcie, pobieranie na poziomie 1900 watów, więc ponad to, co może stacja, bo stacja 1800 tu jest deklarowane, ale jak na razie wszystko chodzi. O, widzicie, tutaj opiekacz się już podgrzał, teraz się wyłączył na chwilę. U, jakie gorące. I sobie spokojnie daje radę. W takim polowym zastosowaniu też tutaj stacja zasilania się odnajdzie. A jak już mam rozgrzany opiekacz, to sobie zrobimy bagietki tutaj do tego kurczaczka trochę. O, też sobie wsadzimy. Opiekacz się przydaje, powiem wam. Fajna rzecz. I w ten sposób zużywamy prąd tutaj ze stacji zasilania, nie z akumulatorów naszego kampera. I możemy sobie spokojnie tutaj obiad przygotować dla dwóch osób. O, patrzcie, jak się już ładnie robi. Zarumieniło się. U, jakie zapachy ładne czosnku. Ale tak szybko nawet nie schodzi energia. 74% jeszcze. Spokojnie ze dwa obiadki by zrobił. Teraz odłączę już opiekacz, jak się tutaj podgrzeją nam te bagietki i z powrotem włączę, żebyśmy mieli tutaj kostki lodu, bo naprawdę dzisiaj gorąco. Niech sobie to chodzi. Tutaj już nasze kurczaki są gotowe, bo właśnie przed chwilą sprawdzaliśmy. Ale w tym airfryerze to jest jakieś, przestawiłem jeszcze czas, powiedzmy 40 minut. Zrobiły się w taki sposób, zobaczcie. Są już gotowe, bo przekrawaliśmy jednego, to ładnie odchodzi od kości. Co do naszego stacji zasilania, 41% jeszcze zostało, jak widzicie tutaj. Airfryera można już wyłączyć. Spokojnie sobie tutaj dawała radę, 40 minut zasilała nam airfryera. Zasilała nam tutaj też przez chwilę nasz opiekacz, gdzie zrobiliśmy fajne bagietki. Kostki do lodu też już się pomału robią, tylko one na początku takie małe wychodzą. Ja tu część wrzuciłem z powrotem do wody, bo im ta woda jest tam na dole chłodniejsza, tym szybciej się wam te kostki zrobią, ale zanim to się rozbuja, zanim to się schłodzi ta woda, to też chwilę mija. Ale jak widzicie, spokojnie stacja tutaj dała radę. Myślę, że jakby była do pełna naładowana, to byśmy takie dwa obiadki byli w stanie tutaj na niej przygotować. Fajna, mała, kompaktowa stacja od bluetti. Stacja tutaj sobie spokojnie daje radę i chyba ją sobie po prostu zostawię, bo jest taka zgrabna i mała. A ja spróbuję jeszcze od firmy bluetti tutaj uzyskać jakieś kody rabatowe. Jeżeli by mi się to udało, to oczywiście znajdziecie je w opisie pod filmem, więc tam szukajcie, może uda się troszkę taniej zakupić zarówno jedną, jak i drugą stację. A my tutaj zasiadamy do obiadu. Jesteśmy już po naszym obiedzie, a można powiedzieć, że po kolacji, bo jak widzicie, słońce już zaszło, tutaj daszki wszystko sobie poskładaliśmy, no bo teraz słońca nie ma, więc daszek nam nie był potrzebny. Wnioski po airfryerze jeszcze, to powiem wam, że no to jest, jakbyśmy zrobili w omni, to wyszłoby czasowo chyba tak samo i smakowo też podobnie. Tutaj około 40 minut, myślę, że w omni to samo by zeszło, nie? Też około 40 minut, tylko że tu elektryczne, tam jest po prostu gazowe. Taka różnica na tą chwilę przynajmniej. Może wiecie, jak jakieś frytki i takie rzeczy by się robiło, no to w omni dosyć długo z tym schodzi, z frytkami, bo tam Nie ma tego właśnie takiego obiegu powietrza. Zobaczymy, może jeszcze zabierzemy to airfryera ze sobą, gdzieś spróbujemy jakieś tam trochę frytek zrobić i zobaczymy, jak to wtedy będzie szło. Teraz chwila relaksu, zobaczenia, co tam się dzieje w świecie i później sobie, jak już się zrobi ciemniej, to rozpalimy ognisko. Chociaż powiem wam, że tu jest zawsze tak, że od tej wody zaczyna ciągnąć. Jak słońce już zajdzie, się robi tak szarówka, to też tutaj zaczyna być coraz chłodniej, więc pewnie to ognisko niedługo się rozpali. Mamy godzinę 20, jak widzicie w bluzach już siedzimy. Znakiem tego zrobiło się chłodniej, na dzisiaj zapowiadają 14 stopni, a my sobie właśnie rozpaliliśmy ognisko. Nie wiem, czy wam mówiłem, ile za drewno zapłaciliśmy. Ile? 40 zł zapłaciliśmy za drewno.
40 zł.
Tak dosyć nawet sporo tego drewna, myślę, że na 2 dni nam powinno starczyć. Ładnie się pali, bo suche, nie dymi się. Tutaj nasz kamperek, tutaj ognisko, możecie sobie rozpalić. No, fajne klimaciki. Ogniska mi brakowało, powiem wam, od dawien dawna myślałem właśnie, żeby sobie przyjechać i usiąść tak wieczorem i rozpalić ognisko. No i tak sobie tutaj właśnie spędzimy wieczór. A z wami się widzimy w dniu jutrzejszym. Wczoraj trochę sobie przy ognisku jeszcze posiedzieliśmy. Przyjemnie, fajnie. A dzisiaj idziemy do Szczawnicy. Nie wzięliśmy ze sobą rowerów, więc mały spacerek. Pogoda dopisuje, więc fajnie się idzie. Idziemy tą samą ścieżką, którą praktycznie jedzie się rowerkiem. Nie wiem, ile jest do Szczawnicy, może z 5 km. Będzie fajna taka zaprawa piesza, która się przyda do kolejnych vlogów. Właśnie akurat znalazłem znak, więc do Szczawnicy 5 km, jakbyście chcieli do Czerwonego Klasztoru, to jest 14. Dzisiaj bardzo dużo ludzi na rowerki sobie też tutaj przyjechało. Trochę też ludzi tutaj spaceruje. A oprócz tego, zobaczcie, też dużo ludzi postanowiło samochodem po prostu przyjechać do Szczawnicy. I praktycznie już <laughs> od samego Krościenka jest korek do Szczawnicy. Sprawdzaliśmy na mapach Google. Pół godziny dojechanie z Krościenka do Szczawnicy tego kawałka zajmuje samochodem. Może my szybciej dojdziemy. Sprawdzimy to zaraz, bo właśnie sobie tutaj upolowaliśmy <laughs> jeden samochód. Zobaczymy, czy on dojedzie szybciej, czy my dojdziemy. Ale korki gigantyczne. Ciekawe, dlaczego taki korek tu jest. Wiemy, dlaczego są korki, bo patrzcie, tu jest wahadełko zrobione. Tu całą drogę teraz wymieniają na nową, więc jeszcze chwilę to potrwa. A tu teraz się policja po prostu wzięła za kierowanie ruchem, bo widocznie światła, które tu były, nie wyrabiały i się korki potężne robią. To nie to, że taki korek do Szczawnicy, no też taki korek do Szczawnicy, ale przez roboty drogowe, a nie przez taki napływ turystów. O, i ścieżki rowerowej też tutaj nie ma, widzicie, tak wąsko się zrobiło. Kawałek jest tej tutaj przewężki zrobione, ale korki się robią gigantyczne. A tutaj widzę, że nowa w ogóle ścieżka rowerowa jest też zrobiona. Patrzcie, chodnik z kostki dla pieszych i tu ścieżka rowerowa Asfaltowa zrobiona. Ciekawe, czy do samej Szczawnicy tak zrobili? Teraz jest dużo szersza tutaj ścieżka rowerowa, wyznaczony tutaj pas dla pieszych, a kosztem drogi po prostu. Teraz jest troszkę węższa jezdnia. Ale ścieżka rowerowa szeroko, bo tutaj też było dosyć wąsko, jak się rowerem jechało. A teraz widzicie, spokojnie można się tu nawet mijać na tej ścieżce. Jeszcze nie dokończone, bo widzę, że też tutaj kable od latarni wystają, jeszcze tu oświetlenie pewnie pozakładają. No całkiem fajną tą ścieżkę teraz zrobili, bo pamiętacie, jak tutaj, bo już praktycznie dochodzimy tutaj do Szczawnicy, jak się tutaj rowerem jechało i dojeżdżało właśnie w ten miejsce, gdzie my teraz jesteśmy, to tutaj ścieżka była połączona praktycznie z chodnikiem ta rowerowa i tak wąsko tu było. A teraz oddzielne dwa pasy. 45 minut minęło, my już jesteśmy w Szczawnicy. Jeszcze oczywiście droga powrotna. Dzisiaj w tym momencie jakieś 7 km mam pokazane, że zrobione, bo jeszcze z pieskiem rano spacerowałem. My tutaj jeszcze kawałek pewnie tam podejdziemy. No i będziemy pomału wracać. Taka zaprawa przed następną tutaj naszą <laughs> podróżą. Ale gdzie ta podróż, to już w kolejnych vlogach. Wycieczka do Szczawnicy bardzo przyjemna. Mogłoby być nawet trochę chłodniej, bo powiem Wam, że dosyć gorąco było. Kontynuacja fajnej pogody w dniu dzisiejszym, bo my tutaj zostaliśmy na kempingu troszkę dłużej. Dzisiaj jest poniedziałek, zobaczcie, tutaj pole opustoszało. Praktycznie jako jedni z ostatnich tutaj wyjeżdżamy. Jutro już ma być tutaj załamanie pogody, więc my też wracamy do Krakowa. Pole tutaj Cypel jak najbardziej ze swojej strony polecam. My tu bardzo lubimy przyjeżdżać, nie zawsze nawet tutaj nagrywamy, bo to jest takie miejsce, gdzie możemy sobie tutaj przyjechać i trochę odpocząć. Fajne miejsce nad samą wodą, Szczawnica blisko, tutaj do Krościenka można się przejść, fajne trasy rowerowe, więc z naszej strony jak najbardziej polecamy. Mam nadzieję, że stacja zasilania też Wam przypadnie do gustu. My od dawien dawna używamy takich stacji i one zawsze gdzieś tam się sprawdzają tutaj w takim kamperowaniu czy biwakowaniu. A z Wami się już widzimy w kolejnym vlogu. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Cześć!